O, dzień dobry. I drugi. Dzisiaj nocowaliśmy na kempingu w Laguna Seca, który się mieści zaraz koło toru wyścigowego. Tak wygląda kemping. Jest tu całkiem sporo takich większych już kamperów. I nasza bestia. Co jest fajne, to to, że każde miejsce domyślnie ma tutaj przyłącze wody i prądu.
Okazało się, że nasze pole kempingowe jest tuż koło toru wyścigowego. Mnie nie przejedzie? Raczej nie przejedzie. I tu też nie. Więc mały rzut okiem na tor. Mateusz widział w ogóle, że samochodzik jeździ. Ja nie widziałam samochodu. Jedzie samochodzik! Tu za chwilę dojedzie. Albo nie, bo jest na tamtym pasie. Ale jedzie. Tu na tor nie będę wchodzić. Ale tam sobie kręci. I taki otor.
My pędzimy oglądać wieloryby, ale po drodze patrzymy, że tutaj w porcie są po prostu foki. Odpływamy. Swoją drogą bardzo ciekawy ten budyneczek portowy.
Yeah, thanks for joining us. With Captain Pua at the helm, and photographer Daniel, and yours truly, Greg, the biologist.
Powiesz, co tu robimy?
Płyniemy właśnie zobaczyć wieloryby. Ruszyliśmy z Monterey i w tej chwili jesteśmy w fazie płynięcia tam, gdzie zazwyczaj są wieloryby. Zobaczyliśmy już parę różnych zwierzątek. Foki, wydry, lwy morskie.
Wydry,
No kurczę, fajnie jest.
pelikany.
Pelikany. Tak. Fajnie jest. Trochę buja. I w ogóle jest tak śmiesznie, że ja jestem osobą, która bardzo boi się sytuacji bujania, sytuacji, w których jakoś jest zagrożenie, więc teraz ja się mocno trzymam. Magda jest cała szczęśliwa, ale w momencie, gdyby włączyła się nam jakaś choroba morska, to Magda będzie miała chorobę morską, a ja kompletnie nie.
Ale też miejsce, z którym płyniemy, jest bardzo przygotowane. Mieli tabletki do kupienia przed wypłynięciem, przygotowali wszystkie zasady bezpieczeństwa, wysłali też wiadomość co i jak.
Whales.
A teraz wam jeszcze pokażemy trochę widoki.
Doing about 11 knots.
It's 12 miles an hour.
Z ciekawostek na lądzie było około 20 paru stopni, tutaj mamy 14, 15, jakoś tak.
Side stable whales
Dopływamy powoli do miejsca, gdzie podobno mogą być wieloryby. Mamy tam jeszcze parę innych stateczków. Może jest dzisiaj troszkę wzburzone, ale bez tragedii.
Jak widać po tamtym statku.
Dobrze.
or snout.
Jeśli dobrze zrozumieliśmy, to Magda powie, bo ja znowu zapomniałem o zasadzie 3 sekund.
Że wieloryby co 3 do 5 minut pojawiają się bliżej powierzchni.
Slap their tail
Więc czekamy.
minutes.
Czekamy. A tam sobie łódka też.
Oftentimes,
Aż tak nami buja?
Tak, momentami
Jak
know exactly where they went down.
tak.
Jeszcze że nam wchodzi bój w górę.
Other times they might travel a little bit underwater.
To. My też.
It appears that we have two vessels searching for the whales. Now look to your left.
O, tam się coś dzieje. Po lewej stronie, tam gdzie te...
You see the sea lions focusing.
No, ptaki, nie?
Tak.
And they typically come up right before the whales. So again, look to your left there are two
Jest informacja, że tam teraz lwy morskie wypływają i że zazwyczaj one wypływają tuż przed tymi, przed wielorybami.
the other vessel. There are some sea lions leaping out of the water.
Fotograf się tam przenosi, więc jest szansa.
Tak.
My
Gdzie?
Tam są lwy morskie w dużej ilości. I fotograf się ustawia.
Tam gdzie te ptaki?
Co?
Tak.
Za ptakami skaczą sobie lwy morskie. O. Widzisz tam, jaka fala idzie? O, jest z tyłu, za statkiem.
All right, we got people at the site of the whale. It's to the left side of the basket.
O, jest.
Wow!
I dalej jest. I znowu.
Działa.
I znowu. Zaraz przestanie.
To tylko dwa.
Tak, dwa.
Widziałeś? Is he up there?
Yeah.
Look at these sea lions.
Yeah. No, they stink. They stink. No. Yeah.
They don't always show their flukes or tail. There's the spout, there's the back. That show its tail, it's not diving down very deep. And there's the baby's tail. You see that? Here.
Dobra, będzie ogon. Jest ogon, jest ogon. Ogon. Naprawdę blisko. O, dzień dobry. I drugi. Wiecie, zawsze najlepiej jest czaić się tam, gdzie jest fotograf. O, właśnie dlatego.
Oh,
And it looks like my educated guess was correct.
oh, wow.
Yeah, it's very cool.
Fotograf dalej się czai. I ogon. Zawsze tam, gdzie fotograf. Który się wyłoni?
I tam, gdzie spaghetti i roga.
Będzie ogonek tutaj. Dzień dobry. Ja jeszcze poproszę jakiegoś takiego, żeby wystrzelił w górę. Zamawiam.
Za 3, 2, proszę. A ty chcesz atak stojącego w górę?
Ja tak. Ja chcę takiego, wiesz, takie, żeby dziobek wyszedł.
To z tamtej strony nam dało show.
Tak, tak. Nawet mam chyba nagrane, ale wiesz. Jeśli tutaj by się pojawił, to tak jak ten wtedy, co zobaczyliśmy przed chwilą.
To było super.
Jest kolejny. What?
Ciekawe, że pływałem sobie w takich koloniach, nie? Że lwy morskie, ptaki, wieloryby.
Tak. Prawda.
Żeby patrole żywotność jest prawdopodobieństwo, że tam pojawi się wieloryb.
Tak. I taka trochę, można powiedzieć, Praca różnych gatunków w tym wszystkim jest.
I think that whale is technically a very big seal. That's what it looks like.
No bo zobacz, tutaj przecież lwy morskie i wieloryby, wszyscy płyną razem.
No tak, wszystkie razem, no.
You did a pretty good job of it, but it's too big to be convincing.
Wow. Ale jak planujecie wycieczkę, polecamy tabletki.
Oj tak.
Można kupić wszędzie.
8 o'clock, if you haven't seen it. And you can save you $1,000. I worked there the last 8 years as one of the guys.
So, yeah, these are all today. If anybody wants them, let me see how many I have. 13.
Co tu się dzieje w ogóle? Stoją sobie dwa kampery z tej samej firmy i teraz pytanie, który z nich jest nasz? Patrzę na rejestrację, nie ten.
Chevroletik. Ten drugi też jest Chevroletem.
Nope. Tak, ten jest Chevrolet i tamten jest Chevrolet.
Jedynkę mieliśmy na końcu.
Oni też. My mamy T1 na końcu. Takie tam jedzonko. Tu jedno siedzi.
Się skamuflowała. Nieruchoma jak głaz. Tak, to jest foka.